Ale ja dobrze Pana widzę, dobrze Pana słyszę. Czy ze mną wszystko jest w porządku?
Wszystko w porządku.
Super. Mógłby Pan się na początku przedstawić i powiedzieć, na jakim stanowisku Pan pracuje?
Nazywam się Zbigniew Łabuda, pracuję jako hydraulik, monter instalacji sanitarnej w CO.
Od jakiego czasu współpracuje Pan z naszą firmą, czyli z MRJOB?
We wrześniu będzie 5 lat.
Od jakiego czasu pracuje Pan w Niemczech?
W Niemczech pracuję 8 lat.
Jakże wcześniej Pan już pracował samodzielnie lub z inną agencją, jeśli chodzi o pracę w Niemczech?
To znaczy nie z inną agencją, tylko znajomego.
A czy zna Pan język niemiecki?
Dogadujemy się tutaj.
Dobrze. To czy mógłby Pan opowiedzieć, czemu zdecydował się na wyjazd do pracy w Niemczech?
Pracowałem we Francji, a moja żona tutaj jest w Hanowerze. Pracuje. No i nie chciałem być tak daleko po prostu.
No tak.
I druga sprawa, sprawy finansowe, no. Wiadomo.
A czy mógłby Pan opowiedzieć, jak wygląda taki typowy dzień pracy?
Znaczy, no, rano mamy odbiór materiału, później go sortujemy i kierownik tam później już przydziela osobne prace.
A jak ocenia Pan swoją pracę w takim razie? Czy jest to praca lekka, czy bardziej ciężka?
To znaczy, powiem Pani, że w Polsce jest pod tym względem gorzej.
Dobrze. A czy mógłby Pan opowiedzieć, jak dogaduje się ze współpracownikami, zarówno niemieckimi, jak i polskimi?
Znaczy, tu jesteśmy, ja nie mam problemu, bo tu jestem z panem Jankiem, a drugi tutaj, znaczy drugą osobą jest mój syn.
<laughs> Czyli zgrana ekipa.
Akurat mieliśmy mieć hotel, bo tak było podzielone, że po dwie osoby, ale mówię, no po co, jak znamy się już wcześniej, przygarnęliśmy go, po co firma ma płacić więcej pieniędzy.
A czy jest coś, co lubi Pan w swojej codziennej pracy w takim razie?
No ja w ogóle swoją pracę lubię, bo jakbym nie lubiał pracować, to bym tu nie pracował. Każdy tęskni za Polską, to jest nieuniknione. Chociaż mam tu syna, żona niedaleko, ale jeszcze mam córkę i człowiek tęskni mocno za Polską.
Czy mógłby Pan opowiedzieć, czy jest jeszcze coś, jakby czym różni się dla Pana praca w Polsce od pracy w Niemczech?
Nie, niczym się nie różni.
Czyli jednak bardzo podobne. Mogę zapytać, co lubi Pan robić w takim razie po pracy?
Ale jak jest czas, to jedziemy z synem do żony.
Rozumiem. I jak Państwo spędzacie wtedy już razem czas? Jeśli mogę zapytać oczywiście.
No, znaczy grill, odwiedzamy tam znajomych, bo mamy tam taką rodzinę niemiecką.
A czy ten wyjazd do Niemiec coś zmienił w Pana życiu? Może zapytam tak, czy coś się udało na przykład zrealizować?
Koszty są zawsze.
Dzieci są duże <laughs> i duże są wydatki. Ale wybudowałem dom, teraz kupiłem samochód, do domu teraz się wprowadziłem 3 lata temu do nowego domu. Jeszcze trochę pracy jest.
To bardzo gratuluję nowego domu w takim razie. Mam nadzieję, że będzie się dobrze mieszkać. To czy mógłby Pan opowiedzieć, czemu zdecydował się na współpracę właśnie z nami?
Zrezygnowałem z pracy u tego kuzyna i szukałem pracy. I akurat pewnego dnia kupiłem gazetę i tam był numer do pani Iwony. Bałem się, bo tak wiadomo, nigdy nie byłem przez taką firmę zatrudniany, bałem się, ale to nie ryzykuje, przyjechałem i na razie jestem zadowolony.
Bardzo nam miło w takim razie. Jest coś, co zaskoczyło Pana, jeśli chodzi o współpracę z nami?
Byłem mile zaskoczony, bo pani Iwona nam opiekę zapewniła taką, że pod tym względem byłem zaskoczony. Jakieś problemy były, to dzwoniliśmy, wszystko usuwała i żadnych problemów nie było i do tej pory funkcjonuje wszystko.
A czy w takim razie poleciłby Pan współpracę z nami, na przykład znajomemu, komuś w rodzinie?
Ja już poleciłem, już mam syna.
Czyli z polecenia, jak rozumiem, syn również z nami pracuje. To bardzo nas to cieszy, że zarówno Pan, jak i syn z nami zdecydowali się na współpracę. A czy w takim razie zdecydowałby się Pan na wyjazd ponownie? W takim razie zapytać, czy jednak przyszłościowo planuje Pan już emeryturę jednak w Polsce?
Tak, w Polsce.
Czyli jednak przyszłość...
Jeszcze trochę się zostało, ale w Polsce. Mamy swój dom i planować to, co w Polsce.
Dobrze, to jeszcze zapytam na koniec. Czy chciałby Pan coś jeszcze dodać na koniec od siebie?
Chciałem podziękować firmie przede wszystkim, że nas przyjęła i tak się nami opiekuje.
To my bardzo dziękujemy za zaufanie i za długoletnią współpracę. Jest nam bardzo miło, że jest Pan naszym pracownikiem. Było mi bardzo miło się z Panem spotkać. Myślę, że możemy w takim razie zakończyć.